Siema mordy. Jak widać, jestem już wesoły, że już jestem spokojny, ale to już nie vlog życiowy, bo vlog życiowy to na razie macie, a macie. Także odezwę się za chwilę. No, no myślałem, że idę tu, ale poszli gdzieś indziej. A powoli będę szedł i taki różny vlog. Opo- opowiem wam co właśnie z moją ręką i jak sobie radzę i, i to jak. Takie parę inf- informacji też. Ręka jak na razie dobrze. Pierwszy dzień jak założyli gips bolała i świeżo po, po zdarzeniu też bolała, ale teraz już mniej. Także cóż. Na drugi dzień zaczęła mi ręka swędzić i nie było jak podrapać, więc to było bardzo, bardzo wkurzające, więc także było to przeszkadzające. Ale jak to trzymać? Chyba tak. No, żeby to była prawa ręka i mogłem jak trzymać, to jest jeszcze. No więc było to bardzo przeszkadzające i nadal jak zaswędzi, no to nie ma jak się podrapać. No, sąsiadka mówi, y, łapko dmucha, bo kijem, no. Tak jak y, zacznie ci swędzić się prawie tam, gdzie jest złamana, albo w połowie, no to weź się podrap. I w ogóle jest ciężko, niby ręka nie boli. Niby ręka nie boli, ale mimo wszystko przeszkadza ten gips, bo mianowicie ciężar. No, gips też waży swoje. No. Gips te, też tak waży swoje. E, więc no. A co do e, moich zmian, no to w, w końcu, jak to było krótko więcej na temat podsumuję, po burzy zawsze świeci słońce. Tak, no. A idę właśnie nagrać wam e, odcinek z Z mojej starej miejscówki, której czasem przybywam. Dziś mianowicie jest niedziela, no to tylko w niedzielę mam, yy, kiedy wam na nagrać ten filmik z mojej starej miejscówki, no bo nawet w sobotę tam patrzam, co robię, pracują, także jest ryzyko, że jest ryzyko, że ktoś tam jest, a w niedzielę to tak sobie na spokojnie, e, ryzyko sobie na spokojnie e, mm, pójdę, zobaczę, nagram, bo trochę na pewno się zmieniło. No i na razie póki co jestem spo spokojny. Stąd już słyszę jakieś ogłosy tych, no, kładów, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzą mi w tym nagraniu. Mi się uda nagrać e, e, odcinek z starej miejscówki. Mm. Bo ostatnio tylko tak krótko więcej na temat pokazałem wam, że nie ma e, mojej starej miejscówki, e, znaczy mostu. Rozebrali. Ale nie, patrzę, już tu nie jest, bo tam dalej. Także cóż. O kurwa. Oho, kinder niespodzianka. Myślałem, że nikogo nie ma. A tu... No, a tu... Yy, jakaś pomarańczowa kamazerka chodzi. W niedzielę i to dość... Yy, nie jest tak... Yy, młoda godzina, jest siedemnasta godzina. Prawie wieczór i, i, i robotnicy o tej porze jeszcze są. Dziwne. No. Nie wiem, jak wam pokazać. No nie wiem jak, ale tam dalej za tamtymi drzewkami chodzą jakieś e, niebieskie kamizelki, nawet się skitram i kamerę o taką położę, bo jedną ręką to ciężko trzymać kamerę. No nie ma jak zmienić. No. No jakiś grzybiacz.
A, niedziela wieczór i nagle wszyscy na e, spacer się wybrali. No rozumiem, żeby to ja może po południu, godzina dwunasta, trzynasta, no to zbytnio ludzi nie ma, no bo niektórzy to do, do kościoła. No to jeszcze, jeszcze. Ale o tej porze robotnicy myślałem, że jak dziś niedziela, no to nikogo nie ma. A tu o, zaskoczyli mnie. No nie powiem, że pozyty-, pozytywnie, ale trochę negatywnie, bo myślałem, że to się uda nagrać, a tu guzik z mojej miejscówki, no to jedynie co będziecie mieli tylko tego vloga. No. I tak macie już sporo filmików, prawie do połowy września nagranych, także także macie, macie. No, także cóż. Jak już będę miał rękę sprawną, będę miał chwilę czasu, co prawda to już będzie pod koniec wakacji, a już jak mnie ten gips ściągną, no to będzie już prawie rozpoczęcie roku szkolnego, ale planuję wam nagrać wejście na opuszczony, wejście na dach opuszczonego, e, kurde, tej fabryki kolejowej, co wam kiedyś nagrywałem Urbex i co zaraz my nagrywaliśmy vloga rzeczowego, no to właśnie e, tam planuję wbić się na dach, bo raz się wbiłem, <laughs> no cały ja. No i kiedyś tam e, nagram odcinek. Też są takie widoczki, no. Także cóż, może się uda, może się nie uda, ale tu już się zobaczy, jak będzie ręka sprawna, bo na razie no to no, no cóż, pochodzę się, pokręcę, zobaczę, po, pozaglądam tam. Także cóż, jeśli film wam się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Trzymajcie się ciepło. Naura.